Cześć, jesteśmy Motospace, ja nazywam się Michał i dziś opowiem Wam o wyjątkowym samochodzie, który przywraca wiarę w zdrowy rozsądek. Ten samochód to Mazda C X sześćdziesiąt, a odcinek dedykujemy wszystkim tym, którzy poszukują pojazdu zaprojektowanego przez inżynierów, a nie przez urzędników z Brukseli. Jeżeli chcecie tanio ubezpieczyć swoje auto, to link znajdziecie pod filmem, a teraz zaczynamy! Mazda C X sześćdziesiąt to jedna z największych niespodzianek na rynku motoryzacyjnym, bo oto w czasie, kiedy europejski zielony walec już się rozpędza, Mazda pokazuje nowy model z sześciocylindrowym rzędowym dieslem. Ale to nie wszystko. Zapewne słyszeliście o czymś takim jak downsizing. W jego wyniku mamy dzisiaj silniki o wysokiej mocy i bardzo małej pojemności. Normy emisji spalin trzeba jakoś spełniać, więc producenci aut stają na głowach, a ich fabryki na dachach, żeby im sprostać. Tyle że litrowy silnik o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych w realnych warunkach drogowych wcale nie musi palić mniej od dwulitrowego silnika o tej samej mocy, za to prawie na pewno będzie mniej trwały ze względu na wyższe obciążenia mechaniczne i termiczne. Niekontrolowane spalanie detonacyjne, podwyższone zużycie oleju to są problemy, z którymi mierzą się wysilone miniaturowe turbonapędy montowane dziś w wielu nowych autach. Problemy, które powodują także wzrost emisji spalin wraz z przebiegiem samochodu. Klienci popularnych marek kupują dalej nowe auta i nie mają już wyboru, bo silniki o rozsądnej pojemności skokowej względem generowanej mocy prawie znikły z rynku. Na szczęście w tym szaleństwie są też wyjątki i należy do nich również Mazda. Jeżeli o tym nie słyszeliście, to teraz usiądźcie, bo będzie naprawdę grubo. Nowy sześciocylindrowy diesel Mazdy ma dwieście koni mechanicznych, a pojemność skokowa to nie jeden przecinek dziewięć, nie dwa litry, nawet nie dwa i pół litra. Nowy diesel Mazdy ma, uwaga, trzy i trzy dziesiąte litra pojemności skokowej. Skąd taka pojemność? To bardzo proste. Nieskażeni pseudoekologiczną nowomową inżynierowie Mazdy uznali, że taka właśnie powinna być optymalna pojemność silnika diesla dla rodzinnego suwa o mocy około dwustu koni mechanicznych. Optymalna to znaczy taka, przy której auto będzie dynamiczne, trwałe i oszczędne. Dla mnie i jak sądzę dla wielu kierowców, jeżeli do takich należycie, to koniecznie napiszcie w komentarzach. Takie kryteria są bardzo ważne. Dynamiczne, trwałe i oszczędne. Nie ma tu nic o zrównoważonym rozwoju, efekcie cieplarnianym ani o sadzeniu drzew. A wiecie dlaczego? Dlatego, że dla dobrego inżyniera dążenie do jak najmniejszego wpływu produktu na środowisko jest naturalnym elementem procesu projektowania samochodu.
Za to kluczem jest spełnienie oczekiwań kierowców, a my, kierowcy, chcemy owszem ekologicznych, ale też trwałych i niezawodnych samochodów. C X sześćdziesiąt to duży rodzinny S U V o długości czterystu siedemdziesięciu pięciu centymetrów, wysokości stu sześćdziesięciu ośmiu centymetrów, a szerokość ze złożonymi i rozłożonymi lusterkami wynosi odpowiednio sto dziewięćdziesiąt pięć i dwieście czternaście centymetrów. Rozstaw osi to dwieście osiemdziesiąt siedem centymetrów, czyli na tyle dużo, żeby naprawdę swobodnie rozplanować przedział pasażerski. Bagażnik pomieści od pięciuset siedemdziesięciu do tysiąca siedmiuset dwudziestu sześciu litrów. Maksymalna masa przyczepy hamowanej to dwie i pół tony, a maksymalne obciążenie dachu to sto kilogramów. Jeżeli szukaliście pakownego suwa na rodzinne wyjazdy, to może Mazda C X sześćdziesiąt jest właśnie dla Was. Styl nadwozia i projekt wnętrza muszą się obronić same na filmie, bo my znowu zajmiemy się wyjątkowym jak na popularną markę rzędowym turbodieslem. Asom z Brukseli należy się tutaj podpowiedź, że to właśnie tak nielubiane przez nich diesle pozwoliły na radykalną redukcję emisji dwutlenku węgla przez samochody. To jest proste i logiczne, bo jeżeli auto mniej pali, to i emisja C O dwa spada. Diesle palą mniej od aut benzynowych o podobnej mocy, a na trasie nawet od hybrydowych i mają tę zaletę, że z reguły im większy diesel, tym bardziej realne drogowe spalanie pokrywa się z katalogowym zużyciem paliwa. Jeżeli chodzi o zasięg, to tak lansowane obecnie auta elektryczne nawet nie mają co marzyć o realnym zasięgu diesli. Podajmy zatem jakieś liczby. Nowa Mazda C X sześćdziesiąt trzy i trzy S Skyactiv Diesel z miękką hybrydą według cyklu pomiarowego W L T P spala średnio cztery i dziewięć dziesiątych litra oleju napędowego na sto kilometrów jazdy. Bądźmy pesymistami i niech to oznacza nawet sześć litrów średniego spalania w realnym ruchu drogowym podczas jazdy zgodnej z polskimi przepisami. Bak mieści pięćdziesiąt osiem litrów paliwa, a to oznacza zasięg zbliżający się do tysiąca kilometrów. Tankujecie dwie minuty, idziecie do kasy zapłacić za paliwo i macie spokój na kolejne kilkaset kilometrów jazdy. To właśnie jest dobrodziejstwo diesla. A diesel to nie byle jaki. Ma trzy tysiące dwieście osiemdziesiąt trzy centymetry sześcienne pojemności skokowej. Sześć cylindrów w rzędzie oznacza znakomite wyważenie jednostki napędowej. Taki silnik generuje tylko minimalne drgania, ma też bardzo przyjemne brzmienie. Moc najsłabszej dostępnej wersji to dwieście koni mechanicznych, dostępnych w przedziale od trzech tysięcy sześciuset do czterech tysięcy dwustu obrotów na minutę. Moment obrotowy to czterysta pięćdziesiąt niutonometrów i tu przedział dostępności zaczyna się od tysiąca czterystu, a kończy na trzech tysiącach obrotów na minutę.
Mazda nie byłaby Mazdą, gdyby nie wymyśliła czegoś oryginalnego i rzeczywiście nowy turbodiesel ma specjalnie ukształtowane denka tłoków, które podczas wtrysku paliwa rozdzielają jego strumień na dwie chmury. I chociaż może nie brzmi to zbyt efektownie, to uwierzcie nam, że tak precyzyjna kontrola nad wtryskiwanym paliwem to wyższa szkoła jazdy. Mocny, elastyczny i oszczędny silnik diesla przekazuje moc do skrzyni biegów Mazdy, która też jest ciekawa. Patrząc od sprzęgła w stronę kół, działa ona jak typowy hydrokinetyczny automat, czyli za poszczególne biegi odpowiadają przekładnie planetarne, a załączają je sprzęgła wielopłytkowe. Różnicą jest sprzęgło główne, które, i tu uwaga, nie jest hydrokinetyczne, tylko wielopłytkowe, sterowane komputerowo. Wykorzystywane jest ono praktycznie tylko podczas ruszania. Jakie zalety ma takie rozwiązanie w porównaniu z tradycyjnym hydrokinetycznym automatem i skrzynią dwusprzęgłową? Na tle automatu hydrokinetycznego sprzęgłem wielopłytkowym można sterować w zasadzie w dowolny sposób, a charakterystyka sprzęgła hydrokinetycznego jest wypadkową jego konstrukcji od strony hydraulicznej. Z kolei skrzynie dwusprzęgłowe realizują zmianę biegów za pomocą dwóch sprzęgieł działających naprzemiennie. Skrzynia Mazdy ma osiem biegów i osiem takich sprzęgieł, tak jak typowy hydrokinetyczny automat, a ta technologia jest opanowana od dziesięcioleci. To ważne, bo istnieją na rynku dość delikatne konstrukcje dwusprzęgłowe, w których ofensywna jazda prowadzi do przypalenia sprzęgieł. No i Mazda ma dla swoich fanów jeszcze coś. Tym razem musieli oni na to czekać długie lata, chyba że jeździli dotąd na rodzinne wakacje dwoma Mazdami M X pięć. Chodzi o tylny napęd. Tak, nowy S U V Mazdy w podstawowej wersji ma nie tylko diesla R sześć trzy i trzy, lecz także tylny napęd. Z ruszaniem z przyczepą nie będzie problemów, a układ kierowniczy będzie wolny od jakichkolwiek wpływów momentu napędowego na kołach. Mazda jednak nie każe nikomu jeździć wyłącznie tylnonapędowym dieslem. Co więcej, w ogóle nie każe nikomu jeździć S U V-em z dieslem, bo oferuje również bardzo mocną i szybką benzynową hybrydę plug-in, do której jeszcze wrócimy. A teraz dalszy ciąg historii wysokoprężnej. Diesel trzy i trzy występuje również w wersji o mocy dwustu pięćdziesięciu czterech koni mechanicznych, dostępnych przy trzech tysiącach siedmiuset pięćdziesięciu obrotach na minutę. Moment obrotowy rośnie do pięciuset pięćdziesięciu niutonometrów i dostępny jest w zakresie od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy czterystu obrotów na minutę. Napęd przekazywany jest na cztery koła, przy czym auto pozostaje genetycznie i domyślnie tylnonapędowe, a przednia oś dołączana jest poprzez sprzęgło wielopłytkowe w razie potrzeby.
Jak wyglądają osiągi Mazdy C X sześćdziesiąt z dieslem? Podstawowa dwustukonna wersja rozpędza się do pierwszych stu kilometrów na godzinę w osiem i cztery dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna to dwieście dwanaście kilometrów na godzinę. Wersja cztery na cztery o mocy dwustu pięćdziesięciu czterech koni rozpędza się do setki w siedem i cztery dziesiąte sekundy, a prędkość maksymalna to dwieście dziewiętnaście kilometrów na godzinę. Tym, którzy nie są na bieżąco z ofertą japońskiej marki, podpowiem, że są to rewiry niedostępne dotąd dla Mazdy z dieslem. Ale poczekajcie jeszcze minutę na hybrydę plug-in, bo tam dopiero będzie wesoło. Średnie spalanie słabszego i mocniejszego diesla według cyklu W L T P to odpowiednio cztery i dziewięć dziesiątych oraz pięć i trzy dziesiąte litra oleju napędowego na sto kilometrów jazdy. A co powiecie na taką liczbę? pięć i osiem dziesiątych. Dużo to czy mało? Tyle, że tym razem nie chodzi o zużycie paliwa, tylko o przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę. Takie cuda w wykonaniu Mazdy mało kto pamięta, a niesłusznie, bo taka na przykład Mazda R X siedem z sekwencyjnym turbodoładowaniem robiła setkę jeszcze szybciej, ale miała tylny napęd, a nowa hybrydowa C X sześćdziesiąt P H E V ma napęd cztery na cztery. Ale uwaga, nie jest to żaden e-napęd, e-wał napędowy czy inny tego rodzaju substytut pełnego mechanicznego napędu na cztery koła. W Maździe C X sześćdziesiąt działa to tak. Mamy czterocylindrowy silnik benzynowy dwa i pół skyactiv o mocy stu dziewięćdziesięciu jeden koni mechanicznych. Za nim silnik elektryczny o mocy maksymalnej stu siedemdziesięciu pięciu koni mechanicznych, dalej skrzynię biegów i rozdział napędu na tył i przód, tak jak w dieslu. To oznacza, że całą moc systemową układu, która wynosi trzysta dwadzieścia siedem koni mechanicznych i czyni C X sześćdziesiąt najmocniejszą drogową Mazdą w historii, można przenieść na tylne koła. A w suwach, które mają przedni zespół napędowy z silnikiem spalinowym, a tylną oś napędza tylko silnik elektryczny, moc przekazywana na tył jest z reguły znacznie skromniejsza. Nie potrzebujecie dużej mocy na tylnej osi, bo nie jeździcie z przyczepą? No to mam dla Was inną zachętę. Wyobraźcie sobie dynamiczną jazdę po łuku drogi autem, które ma stały przedni napęd spalinowy, a tylny tylko elektryczny. Kiedy mocniej wciśniecie gaz, spowodujecie dopływ siły napędowej do tylnych kół na łuku drogi, a to z kolei sprawi, że charakterystyka prowadzenia auta może się zmienić z podsterownej na neutralną lub nadsterowną. Działa to także w drugą stronę, kiedy zdejmiecie nogę z gazu i dotkniecie hamulca, układ hybrydowy będzie starał się uzyskać maksymalnie wydajną rekuperację za pomocą tylnego silnika elektrycznego, przez co hamowały będą głównie tylne koła. I znowu zachowanie auta się zmieni.
Podczas niezbyt szybkiej jazdy na suchym asfalcie kierowca może tego nie wyczuć, ale jak będzie ślisko, to do akcji szybko wkroczy system dynamicznej kontroli stabilności samochodu. I teraz już wiecie, dlaczego połączenie mocy silników spalinowego i elektrycznego przed skrzynią biegów, a dopiero potem rozdzielenie mocy systemowej na osie samochodu daje Maździe C X sześćdziesiąt przewagę nad konstrukcjami z silnikiem elektrycznym przy tylnej osi. I znowu jest to korzyść dedykowana bezpośrednio kierowcom, podobnie jak stosunkowo duży, bo mieszczący siedemnaście i osiem dziesiątych kilowatogodziny prądu akumulator hybrydy, pozwalający na przejechanie w trybie elektrycznym około sześćdziesięciu kilometrów. Taki akumulator da się naładować przez noc do pełna ze zwykłego garażowego gniazdka elektrycznego, czyli jest to najwygodniejsza i najmniej problematyczna z domowych opcji ładowania. Bateria ma napięcie trzysta pięćdziesiąt pięć woltów i waży sto siedemdziesiąt sześć kilogramów. Co ciekawe, napęd hybrydowy zachowuje charakterystykę mocy i momentu obrotowego silnika spalinowego. Maksymalny moment obrotowy sięga pięciuset niutonometrów przy czterech tysiącach obrotów na minutę, a trzysta dwadzieścia siedem koni uzyskiwane jest przy sześciu tysiącach obrotów na minutę. Efekt dla kierowcy będzie więc mniej więcej taki, jakby prowadził benzynowe dwa i pół z automatem i było solidnie z góry. Pozostaje jeszcze kwestia tego, co dzieje się po rozładowaniu akumulatora trakcyjnego. Czy wtedy kierowca ma do dyspozycji tylko sto dziewięćdziesiąt jeden koni z silnika spalinowego? Nie do końca tak jest. Gdyby jechał po niemieckiej autostradzie z gazem w podłodze, to rzeczywiście wyjeździ cały prąd z baterii i pozostanie czerpać moc tylko z paliwa. Ale na co dzień podczas rozsądnej jazdy, nawet po rozładowaniu akumulatora trakcyjnego, Mazda C X sześćdziesiąt dwa i pół plug-in będzie pracowała jak hybryda, ładując akumulator podczas hamowania i dając do dyspozycji kierowcy ekstra porcję mocy elektrycznej podczas przyspieszania. Przeznaczenie hybrydy ładowanej z gniazdka jest bardzo klarownie zdefiniowane. Ma pozwalać na tanią codzienną jazdę po mieście aż do całkowitego wyładowania akumulatora, czyli coś, czego nie potrafią auta elektryczne. Jak energii zabraknie, włącza się napęd spalinowy i jedziemy dalej. Hybryda Mazdy nadaje się także na długie trasy ze względu na całkiem pokaźny silnik benzynowy. Ja jednak wybrałbym diesla dla zasady, aby zamanifestować sprzeciw przeciwko szalonemu pędowi kastrowania samochodów z kolejnych cylindrów. Diesle wcale nie muszą kopcić i smrodzić, trzeba tylko dbać o ich dobry stan techniczny. A co zrobić, żeby również stare diesle przestały w Polsce kopcić? Do tego wystarczyłoby, aby w każdej stacji kontroli pojazdów była hamownia podwoziowa i dymomierz, plus zmiana sposobu pomiaru zadymienia spalin w odpowiedniej normie.
Technicznie żadna technologia rakietowa. Istnieją nawet mobilne hamownie tego rodzaju, które mogłaby sobie rozstawiać inspekcja transportu drogowego. No ale zostawmy marzenia na inną okazję, a teraz wrócimy do Mazdy i podamy ceny. Diesel startuje od dwustu jeden tysięcy dziewięciuset złotych. Jego mocniejsza i szybsza wersja z napędem cztery na cztery jest droższa o trzydzieści tysięcy złotych. Hybryda plug-in to koszt dwustu dwudziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych. Sami już pewnie wiecie, czy to dużo, czy mało. Auta są dziś bardzo drogie i trzycylindrowe kompaktowe hatchbacki konkurencji potrafią kosztować ponad sto tysięcy złotych. Jeżeli chcecie zobaczyć u nas materiał wideo z dokładnymi ujęciami nowej Mazdy C X sześćdziesiąt w możliwie najtańszej dostępnej wersji stojącej w polskim salonie, to napiszcie o tym w komentarzach. Robiliśmy już takie filmy, więc możemy pokazać też i nowego suwa Mazdy. A teraz pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczenia.